Hejka, to Alex Blackrose. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku Królewskiej Opowieści 4 Święte Przymierze. Ogólnie z góry chciałabym was przeprosić, że w tym tygodniu to tak średnio było z filmikami. Ja jeszcze dzisiaj muszę zedytować, mam nadzieję, że jeszcze, bo dzisiaj jest piątek, a jeszcze dzisiaj pod wieczór uda mi się dodać filmik. Ogólnie to od tygodnia mam chore gardło. Teraz brzmi dobrze, ale w pracy myślałam, że się zaduszę, bo najpierw bolało mnie gardło bardzo. Nie umiałam przełykać w ogóle. Jak stwierdziłam, że w końcu biorę i idę do lekarza, to na następny dzień miałam magiczne ozdrowienie. Nie miałam już spuchniętych węzłów chłonnych, gardło mnie bolało, ale nie tak bardzo. Więc ogólnie stwierdziłam, pójdę do pracy, zobaczę, jak się będę czuła najwyżej, no, na następny dzień pójdę do lekarza na jakąś wizytę, żeby mi to zobaczył. No ale po prostu mam kaszel i zaczynam tracić niekiedy głos. Czasami, albo jak go nie używam dużo, to też zaczynam tracić głos. Dzisiaj, jak byliśmy na punkcie obsługi klienta, to w sumie pani wychodziła, chciała się coś jeszcze dopytać, a ja wybucham kaszlem, bo się, nie wiem, przesuszyło mi gardło czy coś takiego i nie umiałam przestać kaszleć i mnie dusiło. I ja miałam takie, co się dzieje? A najlepsze jest to, że nie mogłam w żaden sposób się napić, bo nie miałam tam żadnego picia, bo nie bierzemy na punkt napojów. No i ogólnie to było śmiesznie, bo jeszcze musiałam czekać i z taką panią, która mnie szkoliła. Ja tam naprawdę tylko siedzę i sprawdzam, co mi daje do sprawdzenia. Tak naprawdę ona się tym zajmuje. I po prostu czekałam na nią, żeby iść i w ogóle i to było takie, błagam, chodźmy. Ja nawet tych ludzi w tej poczekalni nie przewitałam, bo ja myślałam bardziej o tym, czy ja zaraz nie zacznę tutaj, nie wiem, fikołków robić. Czy ja z tobą już rozmawiałam?
I'm too weak, but I can sense the staff's whereabouts. Bring me the map of the woods. Here, you'll need to clean a paper in order to make a map.
No z tego, co pamiętam, to cały czas gonimy za tą rotą. I on teraz udało nam się go ocucić i on stwierdził auga i się przeteleportował i uciekł i coś tam zabrał nam. Ha, jakąś tam laskę, no. I w sumie to zaklęcia? Mogę już zrobić jakieś zaklęcie?
O maga, nie mogę jeszcze. Ja nie pamiętam dokładnie, cholewcia. Musicie mi wybaczyć. Muszę na początku wykombinować, co tu się dzieje. Tutaj jest klucz ze skrzyni. Jakiej skrzyni? Serio. Ogólnie bardzo dziękuję panu. Zagrajmy w... Bo gdyby nie jego odcinek number 5, to miałabym niezły problem. Nice. Okej. Coś chciałam wam powiedzieć, ale ogólnie to mam pamięć muszki owocówki i jak zawsze zrobiłam coś jeszcze i zapomniałam. To niebezpieczne, brakuje szczebli. No i w przyszłym tygodniu zaplanowałam te wszystkie live streamy i wszystkie filmiki, w sensie zobaczymy, jak to będzie. Ach, no tak, przecież dostałam klucz do skrzyni. Ogólnie okazało się, że zapomniałam w sumie, że 15 jest wolne, więc mogłam ten live 15 zrobić po prostu troszeczkę szybciej, ale już stwierdziłam, dobra, walić to. Zapełniony papir. Czysta kartka papieru to wszystko, czego potrzebuję, żeby magicznie stworzyć mapę. Aha. Akurat czystej kartki papieru nie mam. A zaraz będę miała. Okrągły klucz. Po co mi okrągły klucz? Mapo. Tutaj mam coś do roboty. A, Boże, jestem specjalna, naprawdę. No, ogólnie to... Serio. Co my tak naprawdę robimy? Teraz delikatnie zmiotę pędzlem. No dobra.
Oh my god. No. To portale. Czy portal zabierze mnie do laski? Musimy porozmawiać z nim.
M-woes!
Show me! Tak naprawdę zrobił. Lokalizacja laski.
Go! I'll join you as soon as I can.
No, już wiem, co chciałam wam powiedzieć. Ogólnie to chodzę dzisiaj po pracy. Jestem sama, bo chłopak jest na larpie, na goticzku. Jak się okazało, jest tam też ekipa z TV Gry. Trochę się nie dziwię, bo się tak trochę rozpromowali. Czy to ten kupiec kręg? To on jest coś tam. O co za biedny łosiek. Co za jajcarz. Boże, co ja gadam? Co ja gadam?
Help! Oh, the goggles!
Aha. No i przychodzę z pracy i w sumie to nawet dobrze nie weszłam. Okazało się, że brzuszek mnie ładnie nagrodził niespodzianką w postaci... Czy to żona Roty? Tak. Ona była łosiem przez cały ten czas, kręg ją jakoś przemienił. Może znajdę zaklęcie w domu albo w powozie. I okresu zostałam. I ogólnie to potem się okazuje, że jest pisemko z urzędu pracy. I ja mam takie what the fuck? To oni chcą ode mnie? Czy ja coś źle zrobiłam? Wywalą mnie ze stażu? Co tu się powyprawiało? I w sumie to otwieram. A tam, przepraszam. A tam, no, przyznaliśmy pani te stypendium. Takie ilości. Może się pani odwołać do 14 dni. Może się pani odwołać do 14 dni i coś tam, coś tam, nie? I kamień spadł mi z serca. A, wiem, ile będę dostawała pieniędzy, bo nie byłam tego pewna, bo ja wiedziałam procenty. Mój chłopak znalazł gdzieś tam, ile tego jest. Mój chłopak znalazł inną, że tak powiem, inny koszt. Więc Teraz jak wiem, to tyle dobrze. Nie wiem tylko dokładnie, kiedy będę dostawała to wypłacane. Jest to miesięczne stypendium. Mam nadzieję, że jakoś logiczne jakieś tam daty. Ja nie mogę, nic nie umiem. Widzimy się zaraz. Mechaniczny mózg. Znowu mi gardło trochę wysiada. <clears throat> Więc wspaniale. Ale w sumie przetarka ręczna to tutaj, nie? Miałam rozwalić. Może o to chodzi. I co jeszcze mogę wam ogólnie powiedzieć o tym stażu? Nie chcę mówić za dużo. Cieszę się, że trafiłam na niego. Na pewno zdobędę sporo. Nie wiem, czy opisać to jako umiejętności, ale doświadczeń. I poznam też sporo supi ludzi, ale nie wiem, czy tam zostanę. Szczerze powiedziawszy, nie jestem pewna. O mój Boże, moje gardło. No, ja jestem przyzwyczajona do całkowicie innej roboty, wam powiem. I nie czuję się tam komfortowo. Tym bardziej, że no natłok rzeczy, które trzeba umieć, jest całkiem spory. Już mi się to wszystko kiełbasi. Ale odpowiedzialna robota, z którą ja nie mam doświadczenia, to tak to potem wygląda. Mogę winić tylko i wyłącznie siebie i robić wszystko, co mogę, najlepiej jak potrafię. No ale boję się, że niestety im tam kiełbaszę wszystko i psuję i spowalniam robotę. No ale co ja mogę zrobić? No skoro pozwolili mi brać udział w stażu, no to chyba wiedzą, że jest taka możliwość, że będę popełniała błędy i nie będę wszystkiego dobrze wiedziała. A, toporem mogę to rozwalić. No. I przyszłam dzisiaj. Szkielet, co za paskudny gust. Wzięłam sobie dzisiaj, przyszłam, ogarnęłam brzuszek. Przeraziłam się na list, wypuściłam buby i o właśnie, najpierw pójdę tam te monety poszukać. O, widzicie, pominęłabym, bo to była jedna. A tutaj jest tu co? O, tutaj jeszcze nie mogę wejść. Dobra. I wypuściłam Milę na ten moment. Później wypuszczę tam tą dwójkę, ale muszę jeszcze wziąć i ponagrywać wam. I muszę tam im posprzątać. I później wezmę i poedytuję, żeby był ten filmik na dzisiaj. Mam nadzieję, że mi się uda. A jak nie uda mi się dzisiaj, to przynajmniej wezmę na przyszły tydzień. Będę miała więcej filmików i w przyszłym tygodniu będzie po prostu ich więcej. Bo ja miałam w sumie nagrane 3. Wybaczcie, że tak brzmi, ale no, czuję się, jakbym zaraz miała się zacząć krztusić. Kolejny dziwny zamek, tym razem na pewno znajdę do niego klucz. Co ja mówiłam? <laughs> Pojęcie. To dopiero pułapka, muszę się jej pozbyć, jeśli mam zdobyć miecz. Mam wrócić. Jak bardzo mam wrócić? Tu mam wrócić. Aha, pilnikiem mogę te... Nie? A jednak, widzicie? Ale muszę wam powiedzieć, że jak mnie chwalą, to czuję się naprawdę wyjątkowo, nie? Ach, taka głupota. Ja jestem osobą, która po prostu tak ma tak głupio, że cieszę się, że Ktoś tam w jakiś sposób się mną zainteresuje, doceni moje umiejętności, no ale wiem, że potem będzie ode mnie oczekiwane i potem żałuję, że pokazywałam, że umiem. Naprawdę. Niekiedy gorzej jest pokazać, że się umie, niż odgrywać głupa. Czasami niekiedy lepiej jest. A niestety, ale przekonałam się po pracy w Maku, gdzie jak już raz pokazałam, że coś mi wychodzi, to niestety, ale potem mnie cisnęli na to jedno stanowisko. I w końcu... No, a to jest jeszcze klucz. Dobra. No, ciągle mnie potem dawali na stanowisko, którego potem ja po prostu nienawidziłam. I powiem wam, że zastanawiam się, co zrobić po tym stażu. Bo szczerze powiedziawszy, jest szansa, żebym wzięła i jest szansa, żebym wzięła i pewnie została. Jak będą mnie chcieli zostawić, to jak najbardziej będę mogła. Podejrzewam, że skoro mnie tak chwalą, to nie jest to całkowicie niemożliwe. Ale no nie wiem, czy chciałabym. Boję się tam cokolwiek zrobić, że popełnię błąd. Czuję się, jakbym miała popełnić błąd, że naprawdę nie wiem, jaka krzywda miałaby się stać. I po prostu, no nie wiem, czy psychicznie dam radę. A to zobaczymy. I jeszcze mam pół roku, bo to kończę w sumie w 31 stycznia kończę. Miecze kryształy mają magiczną ochronę, nie wiem, jaki symbol należy. Ale 3D. Ale nie wiem po prostu, co zrobić.
innego. Czy nadal próbować inne staże w innych miejscach po prostu, czy wziąć i całkowicie coś innego szukać, czy próbować znaleźć jakąś fizyczną robotę, choć naprawdę szukałam miesiąc i nie chcieli mnie. Więc po prostu no, albo ciągnę dalej i próbuję dalej w ten sposób, albo próbuję coś innego. Ale to zobaczę. W sumie jest tam taki chłopak, który też chyba <laughs> myśli, żeby iść stamtąd. I jak już się pytał, kiedy kończę staż, ja powiedziałam, że ja nie wiem w sumie, czy po tym styczniu dadzą mi przedłużenie tego stażu. Pewnie nie, znając życie, nie. Z moim szczęściem i moimi umiejętnościami. Więc po prostu <laughs> stwierdził, że no to może pójdę z tobą. Bo mu się też mniej więcej wtedy, przepraszam, że ja tak ciągle piję, ale moje gardło jednak chyba jest jeszcze w tak opłakanym stanie. Chciałam dzisiaj bardzo dużo nagrywać, ale widzę, że jeszcze z 1-2 odcinki i będę musiała przestać. Ale widzę też, że jesteśmy już 34 minuty na linii, więc wykombinujemy, co zrobić dalej w następnym odcineczku. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i że usłyszymy się następnym razem w kolejnym odcinku Królewskiej Opowieści. Bye, bye!